Lot Malaysia Airlines trzysta siedemdziesiąt to jedno z największych zagadek współczesnej historii lotnictwa. Jego zniknięcie ósmego marca dwa tysiące czternastego roku z radarów i późniejszy brak jednoznacznych śladów zaważyło na całym świecie, wzbudzając mnóstwo teorii spiskowych i hipotez. Teraz pojawiły się nowe informacje, które mogą całkowicie zmienić bieg śledztwa i wyjaśnić, co naprawdę stało się z tym tajemniczym lotem. Najnowsze odkrycia rzucają nowe światło na okoliczności, które do tej pory pozostawały w cieniu, dając nadzieję na rozwiązanie tej tragicznej i intrygującej zagadki. Przebieg lotu M H trzysta siedemdziesiąt. To, co wydarzyło się po starcie samolotu, początkowo wyglądało jak rutynowy lot do momentu, gdy maszyna przekroczyła granicę między przestrzenią powietrzną Malezji a Wietnamu. O dziewiętnastej minucie po godzinie pierwszej w nocy czasu lokalnego transponder samolotu, odpowiedzialny za komunikację z cywilnymi radarami, został wyłączony. Ostatnia znana wiadomość od załogi brzmiała: w porządku, dobranoc, po czym lot M H trzysta siedemdziesiąt zniknął z cywilnych radarów. W tym czasie samolot miał znajdować się w pobliżu wybrzeży Wietnamu, gdzie miał kontynuować lot na północ w kierunku Chin. Jednakże dane z wojskowych radarów Malezji wykazały, że zaraz po wyłączeniu transpondera samolot nagle zmienił kierunek i zawrócił na zachód. Przez kolejne pięćdziesiąt minut poruszał się nad Półwyspem Malajskim, mijając wyspę Penang i wchodząc w przestrzeń powietrzną Oceanu Indyjskiego. Do tej pory nie wiadomo, dlaczego doszło do tej zmiany kursu i czy była to świadoma decyzja załogi, czy wynik jakiejś awarii. Dane radarowe zebrane przez wojskowe jednostki Malezji i Tajlandii potwierdziły, że samolot zmienił kurs, lecąc na wysokości dziesięć tysięcy siedmiuset metrów. Po godzinie drugiej dwadzieścia dwie wojskowe radary także przestały odbierać sygnał samolotu, a dalsza jego lokalizacja była możliwa tylko dzięki analizie satelitarnej firmy Inmarsat, która monitorowała tak zwane pingi wysyłane przez system komunikacyjny samolotu. Kolejne sześć godzin lotu zostało zrekonstruowane dzięki analizie sygnałów satelitarnych. M H trzysta siedemdziesiąt przesyłał regularne pingi, co pozwoliło na oszacowanie jego trasy nad Oceanem Indyjskim. Samolot kontynuował lot w kierunku południowym, oddalając się coraz bardziej od lądu. Dane te wskazywały, że maszyna mogła kontynuować lot aż do wyczerpania paliwa, co mogło nastąpić około godziny ósmej dziewiętnaście. Ostatni ping satelitarny odebrany przez Inmarsat sugerował, że samolot znajdował się na jednym z rozległych obszarów południowego Oceanu Indyjskiego, setki kilometrów na zachód od Australii, w jednym z najbardziej odizolowanych rejonów świata. Analiza danych satelitarnych pozwoliła wyznaczyć tak zwany łuk szóstego pierścienia, czyli strefę, w której samolot prawdopodobnie zakończył swój lot.
Uważa się, że w tym momencie paliwo w zbiornikach samolotu wyczerpało się, a Boeing spadł do oceanu. Te dane, choć cenne, nie dostarczyły jednoznacznej odpowiedzi, co dokładnie wydarzyło się na pokładzie. Poszukiwania lotu to jedna z najbardziej skomplikowanych i kosztownych operacji ratunkowych w historii lotnictwa. Po zaginięciu samolotu ósmego marca dwa tysiące czternastego roku rozpoczęły się szeroko zakrojone międzynarodowe działania, które początkowo skoncentrowały się na obszarze Morza Południowochińskiego. Jednak po analizie danych radarowych okazało się, że samolot zmienił kurs na zachód i skierował się na południowy Ocean Indyjski, co znacząco rozszerzyło obszar poszukiwań. W poszukiwaniach brały udział liczne państwa, takie jak Malezja, Australia, Chiny oraz Stany Zjednoczone, korzystając z zaawansowanych technologii, w tym satelitów, samolotów zwiadowczych i okrętów wojennych. W kwietniu dwa tysiące czternastego roku Australia przejęła koordynację operacji, koncentrując się na poszukiwaniach na południe od Perth, na jednym z najtrudniejszych do przeszukania obszarów oceanu. Wykorzystano zaawansowane sonary o wysokiej rozdzielczości i autonomiczne pojazdy podwodne, które mogły operować na głębokościach dochodzących do sześciu tysięcy metrów. Operacja obejmowała przeszukanie dna morskiego na obszarze ponad stu dwudziestu tysięcy kilometrów kwadratowych, co wymagało ogromnych zasobów i znacznych kosztów, szacowanych na około sto sześćdziesiąt milionów dolarów. Mimo szeroko zakrojonych działań nie odnaleziono głównego wraku, co doprowadziło do zakończenia oficjalnych poszukiwań w styczniu dwa tysiące siedemnastego roku. W dwa tysiące osiemnastym roku prywatna firma Ocean Infinity wznowiła działania, przeszukując nowe obszary oceanu na zasadzie no find, no fee, czyli bez opłat w przypadku niepowodzenia. Ocean Infinity wykorzystało flotę autonomicznych robotów podwodnych do przeszukiwania około sto dwanaście tysięcy kilometrów kwadratowych, jednak wrak M H trzysta siedemdziesiąt wciąż nie został odnaleziony. Odnalezione szczątki to kluczowe elementy śledztwa, które pozwoliły na potwierdzenie, że lot M H trzysta siedemdziesiąt rozbił się w Oceanie Indyjskim, choć nie udało się odnaleźć głównego wraku. Pierwsze znaczące znalezisko miało miejsce w lipcu dwa tysiące piętnastego roku, kiedy na wyspie Reunion u wybrzeży Afryki odkryto fragment skrzydła, tak zwana flaperon. Było to przełomowe odkrycie, ponieważ badania przeprowadzone przez francuskich, malezyjskich i amerykańskich ekspertów jednoznacznie potwierdziły, że fragment pochodził z zaginionego Boeinga siedem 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 dwieście E R.
To właśnie to znalezisko stanowiło pierwszy dowód, że samolot rozbił się w południowej części Oceanu Indyjskiego. W kolejnych miesiącach i latach odnajdywano kolejne fragmenty wraku na różnych wybrzeżach Afryki oraz na wyspach Oceanu Indyjskiego. W lutym dwa tysiące szesnastego roku na wybrzeżu Mozambiku odnaleziono panel z napisem No Step, który został później zidentyfikowany jako część M H trzysta siedemdziesiąt. Z kolei inne fragmenty, takie jak elementy kadłuba, odnaleziono na Madagaskarze oraz Tanzanii. Każde z tych znalezisk zostało dokładnie zbadane i potwierdzone jako fragmenty zaginionego samolotu, jednak rozmieszczenie szczątków było rozproszone na ogromnych obszarach, co świadczyło o dryfowaniu ich przez tysiące kilometrów od miejsca katastrofy. Analizy dryfu przeprowadzone przez naukowców, w tym z University of Western Australia, wskazywały, że odnalezione fragmenty mogły przemieszczać się przez wiele miesięcy, a nawet lat, co znacząco utrudniało określenie dokładnej lokalizacji wraku. Pomimo odnalezienia tych szczątków, które potwierdziły śmierć dwustu trzydziestu dziewięciu osób na pokładzie, nie zdołano precyzyjnie ustalić miejsca, w którym samolot spadł do oceanu. Odnalezione szczątki były również kluczowe dla oceny potencjalnych scenariuszy katastrofy. Niektórzy eksperci sugerowali, że uszkodzenia skrzydeł i klap mogły sugerować kontrolowane wodowanie, a nie gwałtowną katastrofę przy dużej prędkości, co dawało podstawy do dalszych badań i teorii na temat przyczyn zaginięcia samolotu. Jednak brak głównego wraku i czarnych skrzynek nadal pozostawia wiele pytań bez odpowiedzi, a odnalezione fragmenty, choć istotne, nie rozwikłały w pełni zagadki zniknięcia M H trzysta siedemdziesiąt. Nowe technologie w poszukiwaniach to przełomowy element w dążeniu do odnalezienia wraku lotu M H trzysta siedemdziesiąt, który pozwala na dalsze eksploracje oceaniczne pomimo zakończenia oficjalnych operacji. Po zakończeniu głównych poszukiwań w dwa tysiące siedemnastym roku rozwój technologii otworzył nowe możliwości w lokalizacji zaginionego samolotu. Wykorzystanie zaawansowanych sonarów, autonomicznych pojazdów podwodnych oraz technik analizy sygnałów radiowych znacznie zwiększyło precyzję działań poszukiwawczych. Jednym z najbardziej obiecujących podejść jest technologia W S P R, Weak Signal Propagation Reporter, która pozwala na śledzenie zakłóceń w sygnałach radiowych wywołanych przez poruszający się obiekt, taki jak samolot. Dzięki tej technologii badacze są w stanie analizować dane radiowe z momentu zaginięcia M H trzysta siedemdziesiąt, a tym samym potencjalnie wytyczać trasę, którą mógł przebyć samolot. Richard Godfrey, inżynier badający sprawę M H trzysta siedemdziesiąt, wykorzystał W S P R, by stworzyć nowe, bardziej precyzyjne mapy możliwego miejsca katastrofy, co daje nadzieję na odnalezienie wraku w przyszłych misjach.
Równocześnie rozwój technologii autonomicznych pojazdów podwodnych znacząco zwiększył zdolność do przeszukiwania głębinowych obszarów oceanów. Prywatna firma Ocean Infinity, która wznowiła poszukiwania w dwa tysiące osiemnastym roku, była w stanie wykorzystać flotę takich pojazdów do przeszukania wcześniej niedostępnych terenów o skomplikowanym ukształtowaniu dna morskiego. Te zaawansowane roboty mogą działać na dużych głębokościach, co jest kluczowe w przypadku Oceanu Indyjskiego, gdzie dno znajduje się nawet na sześciu tysięcy metrach. Dzięki nim przeszukano ponad sto dwanaście tysięcy kilometrów kwadratowych oceanu w dwa tysiące osiemnastym roku, choć bez sukcesu w odnalezieniu głównego wraku. Współczesne technologie przynoszą nadzieję na dalsze odkrycia, a kolejne badania będą bazować na połączeniu precyzyjnych danych satelitarnych z zaawansowanymi systemami sonarowymi i autonomicznymi pojazdami. Postęp technologiczny w tej dziedzinie stale rozwija się, co sprawia, że poszukiwania mogą być w przyszłości bardziej skuteczne, a nowe teorie i podejścia mogą pomóc rozwiązać zagadkę M H trzysta siedemdziesiąt. Sygnał wykryty przez naukowców z Walii to szczególnie interesujące odkrycie dokonane przez naukowców z Uniwersytetu w Cardiff, którzy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zarejestrowali sześciosekundowy sygnał akustyczny za pomocą hydrofonów umieszczonych w regionie Oceanu Indyjskiego. Hydrofony te, znane jako podwodne mikrofony, mogą wykrywać zmiany ciśnienia i fale dźwiękowe, które są generowane w wyniku dużych wydarzeń, takich jak katastrofy lotnicze czy wybuchy. Co ważne, tego rodzaju technologie potrafią rejestrować sygnały nawet z odległości tysięcy kilometrów, co czyni je niezwykle wartościowymi w poszukiwaniach wraków zaginionych statków i samolotów. Badacze z Cardiff, kierowani przez Usamę Kadri, analizowali dane pochodzące z dwóch kluczowych stacji hydroakustycznych. Jednej zlokalizowanej w Cape Leeuwin w Australii oraz drugiej na Diego Garcia, brytyjskim terytorium na Oceanie Indyjskim. Obydwie stacje były aktywne w czasie, kiedy M H trzysta siedemdziesiąt mógł zderzyć się z oceanem, co sprawiło, że ich dane stały się kluczowe w analizach zespołu badawczego. Sygnał o długości sześciu sekund, który zarejestrowano w Cape Leeuwin, pasował czasowo do hipotetycznego momentu uderzenia samolotu o wodę, jednak nie został wykryty na stacji Diego Garcia, co wzbudziło dalsze pytania o jego pochodzenie. Kluczową kwestią w tej analizie jest fakt, że sygnał mógł zostać wygenerowany przez uderzenie samolotu, który według obliczeń mógł rozbić się z prędkością około dwustu metrów na sekundę. Uderzenie tego typu samolotu, ważącego około dwieście ton, wywołałoby fale dźwiękowe o sile porównywalnej z niewielkim trzęsieniem ziemi. Sygnał taki powinien być teoretycznie wykrywalny przez hydrofony oddalone o setki, a nawet tysiące kilometrów od miejsca katastrofy.
W przypadku sygnału z Cape Leeuwin jego charakterystyka, taka jak częstotliwość i długość, odpowiadała temu, czego można by się spodziewać po katastrofie M H trzysta siedemdziesiąt. Jednak jego brak na innych stacjach w regionie sprawił, że naukowcy nie mogą jednoznacznie potwierdzić jego źródła. W badaniach nad tym sygnałem pojawia się jeszcze jedna istotna kwestia. Oceaniczne warunki pogodowe mogły znacząco wpłynąć na zasięg i siłę fali dźwiękowej. Ocean z jego zmiennymi warunkami może tłumić lub rozpraszać dźwięk, co oznacza, że nawet potężne uderzenie może zostać zarejestrowane tylko w ograniczonym zakresie. Naukowcy z Cardiff sugerują przeprowadzenie dalszych badań, takich jak kontrolowane eksplozje na obszarze siódmego łuku, czyli linii wyznaczonej na podstawie ostatniego komunikatu satelitarnego z samolotu, aby sprawdzić, jak fale dźwiękowe z takich wybuchów będą się rozchodziły i czy będą porównywalne z zarejestrowanym sygnałem. Badacze porównują tę sytuację do wcześniejszych poszukiwań argentyńskiego okrętu podwodnego A R A San Juan, który zaginął w dwa tysiące siedemnastym roku. Podczas poszukiwań zorganizowano podobne eksperymenty z wykorzystaniem eksplozji, co pozwoliło na odnalezienie wraku okrętu. Jeśli podobne działania zostaną podjęte w przypadku M H trzysta siedemdziesiąt, może to pomóc w jednoznacznym potwierdzeniu, czy wykryty sygnał pochodzi od zaginionego Boeinga. Kontrolowane wodowanie i nowe teorie. Od momentu zaginięcia lotu M H trzysta siedemdziesiąt w marcu dwa tysiące czternastego roku pojawiło się wiele teorii na temat tego, co mogło się stać z Boeingiem siedem siedem siedem. Jedną z najbardziej interesujących teorii, która zyskała na znaczeniu w ostatnich latach, jest hipoteza kontrolowanego wodowania. Zakłada ona, że samolot nie uderzył w ocean w sposób niekontrolowany, ale pilot celowo podjął próbę lądowania na wodzie, co mogło zminimalizować ilość szczątków, a także wyjaśniać trudności w odnalezieniu większych fragmentów wraku. Line opierał swoją tezę na analizie symulacji lotów oraz uszkodzeń odnalezionych części samolotu, takich jak flaperon znaleziony na wyspie Reunion w dwa tysiące piętnastym roku. Uszkodzenia flaperonu były zgodne z tymi, które mogłyby powstać w wyniku kontrolowanego wodowania, przypominając incydent lądowania na rzece Hudson w dwa tysiące dziewiątym roku przeprowadzonego przez kapitana Chesleya Sully'ego Sullenbergera. Vincent Line wskazuje, że samolot mógł osiedlić się na dnie w wyjątkowo trudnym do przeszukania obszarze oceanu na południowym Oceanie Indyjskim, w tak zwanym Broken Ridge, gdzie znajduje się głębinowy dół o głębokości sześciu tysięcy metrów.
To miejsce, jak podkreśla, mogło być idealną kryjówką dla wraku, co tłumaczyłoby, dlaczego dotychczasowe poszukiwania zakończyły się niepowodzeniem. Line przytacza także fakt, że wcześniejsze symulacje komputerowe wskazywały na podobną trajektorię, jednak jego zdaniem miejsce to zostało wcześniej odrzucone przez śledczych, którzy uznali je za zbyt odległe i mało prawdopodobne. Teoria kontrolowanego wodowania została również podparta przez innych ekspertów, w tym kanadyjskiego badacza Larry'ego Vance'a, byłego śledczego w sprawach katastrof lotniczych. Vance analizował uszkodzenia odnalezionych części wraku i doszedł do podobnych wniosków, sugerując, że pilot mógł celowo wprowadzić samolot do wody w sposób kontrolowany. Vance podkreślał, że rodzaj uszkodzeń skrzydła i flaperonu jest zgodny z tym, co można by zobaczyć w przypadku delikatnego lądowania na powierzchni wody zamiast gwałtownego zderzenia. Wspólne wnioski obu naukowców, Lina i Vance'a, wskazują na to, że samolot prawdopodobnie przebył długą trasę na południe, po czym gdy wyczerpało się paliwo, pilot mógł celowo wylądować w wodzie. Ostatnie dane z satelity Inmarsat, który śledził ręczne uściśnienia komunikacyjne M H trzysta siedemdziesiąt, pokazują, że samolot poruszał się wzdłuż tak zwanego siódmego łuku, co również wskazuje na możliwość celowego manewru kontrolowanego zniżania na niskiej prędkości. Ostatecznie teoria ta sugeruje, że wrak samolotu może znajdować się w niewielkiej odległości od dotychczasowego obszaru poszukiwań, co oznacza, że wcześniejsze poszukiwania mogły ominąć dokładną lokalizację zaledwie o kilkaset kilometrów. Badacze wzywają do wznowienia poszukiwań na podstawie nowych danych, co mogłoby ostatecznie wyjaśnić, gdzie spoczywa wrak.